Chyba w tej chwili bardziej mnie boli to, co mój brat mówi o innych. On słyszy tylko siebie i odpowiedź, szczególnie głupiej kobiety, nie jest dla niego odpowiedzią, nie jest warta czegokolwiek. Mam obawę, mam niepokój, że to będzie rosło i że ja w tym jakoś będę musiała żyć.
Nienawidzę tego lata. Powiem wam, że już z utęsknieniem liczę dni do zimy, żeby ten koszmar się skończył. Czuję się, jakbym cały czas siedziała w nagrzanym piekarniku, z którego nie ma ucieczki. I szczerze mówiąc, dzisiejszy temat trochę przypomina mi święta, bo kiedy oglądałam ten wywiad, to czułam się, jakbym patrzyła na polityczną kłótnię przy wigilijnym stole. Jesteście na kanale A to Ciekawe, a dzisiaj przeanalizujemy sobie wywiad, który nasza ulubiona kapłanka propagandy przeprowadziła z siostrą Grzegorza Brauna, panią Moniką Braun. Zanim zaczniemy, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba. Jeśli tego nie zrobicie, to coś czuję, że w tym roku będziecie na Wigilii mieć srogą awanturę. Zostawiliście? Jeśli tak, to bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem. Mimo że mogłoby się wydawać, że ta rozmowa będzie bardzo monotematyczna, to realnie poruszono tam całkiem sporo wątków, a każdy był ciekawszy od poprzedniego. Aż nie wiem, od czego zacząć, ale może od tego, co musiało się pojawić w tej rozmowie, czyli krytyki swojego brata.
Czy panią boli to, co inni mówią o pani bratu, czy to, co pani brat mówi o innych?
Chyba w tej chwili bardziej mnie boli to, co mój brat mówi o innych. Tak, to nie jest przyjemne słuchać o nim rzeczy strasznych, ale najgorsze z tego wszystkiego jest oczywiście to, co on mówi o ludziach, co robi ludziom, do czego się czuje uprawniony jako w tej chwili już prorok w tym kraju.
Oczywiście chyba nikt się nie zdziwił, że pani Monika krytykuje swojego brata. Przecież gdyby się z nim zgadzała, to nie zostałaby zaproszona na ten wywiad i nikt nie dałby jej szansy wypowiedzieć się gdziekolwiek. Realnie jedynym celem tego wywiadu była próba uśmiechniętej koalicji, aby zaatakować Grzegorza Brauna. I żeby nie była, ja teraz go nie bronię. Od razu podkreślam, że nie zgadzam się z poglądami, które on promuje, ale chyba nawet ślepy widzi, że pani Monika tylko po to została zaproszona. Dodatkową poszlaką, która na to wskazuje, jest fakt, że to arcykapłanka uśmiechniętej propagandy prowadzi tę rozmowę. Jestem pewna, że nie jest to przypadek. W końcu TVP w likwidacji nie oddawałoby jednej ze swoich najlepszych godzin emisyjnych i nie zlecałoby tego swojej najlepszej propagandzistce, gdyby nie miało w tym jakiegoś głębszego celu niż tylko danie pani Monice Braun pola do krytyki brata. Niewykluczone też, że nasza dzisiejsza bohaterka planuje użyć kontrowersyjnych słów swojego brata, aby sama spróbować się wślizgnąć do polityki jako swoista kontra dla Grzegorza Brauna. Mam wrażenie, że jakby mocno chciała, to pewnie znalazłoby się dla niej miejsce w uśmiechniętej koalicji. W końcu wyobraźcie sobie ten polityczny potencjał, gdyby siostra Brauna wraz z uśmiechniętą koalicją zajmowała się obalaniem głupot, które powiedział jej brat. No, czyste złoto. I dziwię się, że nikt jej jeszcze nie zaproponował stanowiska. Teraz trwa rekonstrukcja, więc może nawet jakieś fajne stanowisko by się dla niej znalazło. Chyba nikt się nie zdziwi, że te dość znaczące różnice światopoglądowe wpłynęły na to, jak wyglądają relacje między rodzeństwem. Chyba nikogo nie zdziwi, że pani Monika nie ma kontaktu ze swoim bratem już od kilku lat.
Pani mnie pyta, co ja o tym sądzę, co z nim się stało. Nie wiem, nie mam pojęcia, bo ja z nim nie rozmawiam, bo on z nami nie rozmawia. Tak samo jak wielu ludziom ogłasza pewne prawdy, tak samo i mnie ogłaszał je latami.
Znów pani wyprzedziła moje pytanie, bo właśnie o to chciałam zapytać, czy próbowała pani, podjęła taką próbę rozmowy?
Przepraszam.
Nie, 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 to ładnie nam się układa w sumie. Czy podejmowała pani taką próbę rozmowy z bratem? No już teraz wiem, że nie doszło do tego, ale czy były takie próby podejmowane i on je odrzucił?
Tak, były, tylko to już było lata temu, bo bardzo relatywnie dawno okazało się, że to jest niemożliwe. Niemożliwe także dlatego, że on nie słucha. On słyszy tylko siebie i odpowiedź szczególnie głupiej kobiety nie jest dla niego odpowiedzią, nie jest warta czegokolwiek, nie jest warta jakiejś partnerskiej wymiany.
Chyba każdy, kto posłuchał Grzegorza Brauna chociaż przez 5 minut, zdążył zauważyć, że jest to osoba, która twardo stoi przy swoim zdaniu i bardzo trudno ją przekonać do innych racji. Nikogo chyba nie powinno dziwić, że osoba z tego typu charakterem może mieć problemy z utrzymywaniem kontaktów z osobami o fundamentalnie innych poglądach. Jeśli mam być szczera, to uważam, że nieutrzymywanie kontaktu z rodziną nie jest czymś fajnym, ale jeśli ten kontakt miałby się opierać tylko na kłótniach i wzajemnej niechęci, to chyba nic dziwnego, że żadna z dwóch stron nie jest zainteresowana walką o kontakt. To chyba lepiej zaakceptować fakt, że się nie dogadają i nie próbować go odnawiać. Nasza dzisiejsza bohaterka uznała również, że podzieli się z nami swoimi obawami związanymi z przyszłością Polski, jeśli Grzegorz Braun nie zmieni kierunku, w którym idzie jego obecna polityka.
Patetycznie, że jest mi ciężko na sercu, kiedy patrzę na to wszystko, kiedy jestem częścią tego świata, w którym to się odbywa i w którym się dokonywały tak potworne rzeczy przez lata. Ja myślę zresztą, że to, że się dokonywały rzeczy potworne nie tylko dla Żydów, ale także właśnie dla Polaków, dla innych nacji, że Europa jest takim miejscem, w którym W którym właściwie wszyscy mniej lub bardziej cierpieli. I że tu może to rosnąć, że tamto cierpienie nie nauczyło potomków, że należy współczuć, że należy się przyglądać motywacjom, że nie można szufladkować, że nie można wszystkiego układać na takiej militarnej hierarchii, co się wywodzi zarówno z formacji wojskowych, jak i z kościoła. I z takiego ogólnego nastawienia, tak, jak wtłoczą nas w szufladki, to będzie nam łatwiej, bo nie będziemy musieli decydować, w której albo gdzie mielibyśmy się znaleźć. A zatem tak, mam obawę, mam niepokój, że to będzie rosło i że ja w tym jakoś będę musiała żyć, bo z wielu różnych powodów prawdopodobnie, przynajmniej na razie stąd nie wyjadę, choćby z powodu wieku, ale także jakiegoś zakorzenienia zawodowego. Poza tym, czy ucieczka przed tym jest ucieczką? No nie do końca, dlatego że to się dzieje też powszechniej, szerzej, prawda? W Ameryce, w Holandii, w Austrii, Francja skręca na prawo. Jest coś takiego, że w dzisiejszym świecie nie pomaga przeciętnemu człowiekowi ani wiedza historyczna. Zresztą ta przeciętna jest tak marna, <laughs> że właściwie nie ma o czym rozmawiać. Ani niby szersza orientacja w świecie płynąca z rzeczywistości cyfrowej.
Słuchając tej wypowiedzi, zaczęłam rozumieć, dlaczego ta pani została zaproszona na ten wywiad. Chyba już dawno nie było tam gościa, który tym, co mówi, lepiej by się wpasował w narrację forsowaną przez uśmiechniętą koalicję. Wcale bym się nie zdziwiła, jakby sama Schnepf była dumna, gdy to usłyszała. Jest to kolejny raz, kiedy nasza kochana, uśmiechnięta koalicja przy użyciu swoich tub propagandowych promuje kogoś, kto próbuje przekonywać widzów, że za całe zło tego świata odpowiedzialna jest ta straszna prawica. Mam wrażenie, że widzowie TVP w likwidacji słyszeli to już tyle razy, że są w stanie w to uwierzyć, a koalicja szczególnie teraz potrzebuje takich głosów. Bo fakt, że Konfederacja w ostatnich wyborach okazała się być trzecią siłą polityczną, a lewica ciągle traci poparcie, nie jest zbyt optymistyczną wizją dla obecnych władz i ich współpracowników. Jeśli w najbliższym czasie tendencje się nie zaczną odwracać, to może się okazać, że uśmiechnięta koalicja nie będzie miała żadnych szans, aby wygrać wybory do parlamentu, a to może mieć dla nich dramatyczne skutki. Zresztą już teraz pojawiają się plotki, że wcale nie są takim molochem, za którego próbują się podawać i jest spora szansa, że utrata władzy doprowadziłaby do ich rozpadu. Chociaż może wtedy Tusk z czystym sumieniem mógłby wrócić do Unii. Co wy sądzicie o tym wywiadzie? Uważacie, że pani Monika ma coś do powiedzenia? Zgadzacie się z jej opiniami? Dajcie znać w komentarzach. Byliście na kanale A to Ciekawe. Niestety ja muszę już lecieć, bo kupiłam przez internet pościel. Miała być z bawełny, a okazało się, że to jest jakiś cotton, dlatego idę ją zwrócić. Dzięki za dzisiaj. Do następnego razu. Siema!